Siemanko, dzisiaj drugi dzień otwierania kalendarzy i dzisiaj zaczniemy sobie od kalendarza Haribo. Nie wiem, to chyba zaczniemy sobie od drugiej strony, co ostatnio. Dobra, dwójeczkę mamy tutaj i zobaczymy, co tu będzie. O! Złote misie Haribo. Klasyczek najlepsze, no bo klasyczek zawsze najlepszy. Dalej bierzemy się za Chupa Chupsa. Dwójeczkę mamy o tutaj. A jak to się otwiera? A, dobra, w tą stronę. O, i tu jest taki Frutella, jakiś żelek taki. Dobra, w ogóle wczoraj wam nie powiedziałem, Haribo ma ten, że ten kalendarz się w ciemności świeci. Więc akurat fajna sprawa. Ciekawe, ciekawe. Dobra, i jeszcze Star Wars. Uwaga. Dwójeczkę mamy o tutaj. I mamy, uwaga, już tylko odłożę, obcinaczka do paznokci. Ale patrzcie, jaka fajna tutaj z napisem Star Wars. Ej, kozak. Taka. No wiadomo, no się przyda, co nie? Każdemu potrzebne. Ale fajnie, że z motywem Star Warsa jest naprawdę. To jest tym napisem. Naprawdę mega fajne. W ogóle tutaj taka on teksturkę jakby ma taką ten. Dobra, więc to na tyle na dzisiaj. I ciekawe, co będzie jutro. Więc subskrybujcie i widzimy się jutro. Cześć.